Kalendarzowa wiosna nadeszła. Za oknami akademików słońce, a na kampusie wielkie akademickie grillowanie. Coroczna impreza organizowana przez Samorząd Studencki we współpracy z opolskim AZS-em i Radiem Sygnały.
Opanowaliśmy sytuację i cały czas kontrolujemy to, co się tutaj dzieje. No jest bardzo dużo ludzi, tutaj myślę, że przekroczyliśmy co najmniej 3000 uczestników, jest na pewno dużo więcej niż rok temu. No pełen sukces frekwencji.
Ogólnym założeniem było to, żeby zorganizować również jakieś konkurencje sportowe, co oczywiście odbywa się tam w kwadracie ogrodzonym. Na razie było limbo, czyli przechodzenie pod belką oraz skoki w workach. Ludzie świetnie się bawią, ogólnie współpracują, chcą się bawić.
Mimo że impreza oficjalnie rozpoczęła się o godzinie 18, to już wczesnym popołudniem w okolicach SCK pojawili się pierwsi grillujący, którzy studenckie miasteczko opuścili późnym wieczorem. Jakie wrażenie wywarło na nich to wydarzenie?
Przywitanie wiosny jak na razie widać bardzo udane. Powitaliśmy naszą Marzannę z Pryzmy, bardzo udana była naszych kolegów. Byłem 2 lata temu, rok temu, w tym roku jest najlepiej.
Bardzo dobrze się bawimy.
Bez zarzutu. Rewelacyjnie.
Czy uważacie, że taka impreza powinna pojawiać się częściej?
Nie, myślę, że nie powinna pojawiać się częściej, bo ona jest jedyna w swoim rodzaju i nie może być częściej.
Raz do roku to jest odpowiedni event, który powinien się pojawić. Raz do roku i nigdy więcej.
Słyszę muzykę, ludzie się dobrze bawią, słyszę przypalone kiełbasy, czuję przypalone kiełbaski. Jak dla mnie to jest pospolite ruszenie dzieci Maryi może. Może też dlatego, że dzisiaj jest ostatni dzień złożenia indeksów. Ja złożyłam wczoraj, bardzo się cieszę, dlatego mam też okazję i ze wszystkimi się solidaryzuję z tymi, którzy zdali sesję. Brawo.
Przy takiej zabawie nie mogło zabraknąć muzyki najlepiej zestawionej. Wielkie akademickie grillowanie nakręcało trzech DJ-ów. Dwóch z nich zapytaliśmy o muzyczny klimat imprezy.
W sumie klasyki, tak? Było dużo, dużo ludzi strasznie skakało przy Makarenie. <laughs> Nie da się ukryć.
No, najbardziej w modzie są lata 90., oczywiście Coco Jumbo, Majorka i te sprawy, disco polo.
Cieszymy się z tego, że każdy generalnie, kto przychodzi, jest uśmiechnięty, szczęśliwy. Nikt nie narzeka na muzykę, jaka leci. Słyszysz w tle, popatrz, popatrzcie, popatrzcie, co się dzieje.
No
Wśród studenckiego tłumu, podobnie jak przed rokiem, odnaleźliśmy także aktorów z Teatru Tańca i Ruchu z Ogniem Manticora, którzy specjalnie na tę okazję przygotowali prawdziwie gorący pokaz.
Jak co roku to już chyba będzie taka tradycja, bo widać, że się podoba. Temperatura taka, tak się waha, no ale dzięki nam jest gorąco i my też się rozgrzewamy i cały czas będziemy kręcić.
Pokazujemy to, że jeszcze się nie wypaliliśmy i cały czas mamy nowe pomysły, które możemy wdrażać.
Dołączyliśmy do tego didgeridoo, dołączyliśmy do tego bębny, zebraliśmy osoby, które tutaj grają, które chcą coś robić w Opolu, które chcą pokazać całej Polsce, że Opole jest miastem, w którym naprawdę warto coś zrobić.
Z wielkim akademickim grillowaniem nierozerwalnie złączona jest także akcja Czysty Kampus. O co w niej chodzi i na czym polega, tłumaczy Krzysztof Cieciura.
Samorząd AZS i Radio Sygnały, czyli organizatorzy tej imprezy, będą musieli to wszystko posprzątać. No bo jak zawsze zapraszasz gości do swojego domu, no to później po tej imprezie musisz naczynia pozmywać.
W tegorocznych małych piastonaliach ostatecznie wzięło udział ponad 4000 żaków, dlatego można mieć nadzieję, że tak hucznie przywitana wiosna już nie odejdzie.